Chiny to jedna z najwcześniejszych cywilizacji na świecie. Jeśli chodzi o szokujące odkrycia na tym terenie, to dokonano ich całkiem sporo. W dzisiejszym odcinku przedstawimy wam kilka takich niezwykłych znalezisk. Zapraszam do oglądania. Mimo że to jajo dinozaura odkryto dość dawno temu na terenie południowych Chin, badacze zwrócili na nie uwagę dopiero w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Podejrzewali, że w środku może skrywać się prawdziwy embrion nienarodzonego dinozaura. Po dokładnym badaniu odkryli, że faktycznie jest on w środku. Udało się wyciągnąć w zasadzie idealnie zachowany embrion dinozaura. Maluszek wyglądał bardzo podobnie do współczesnego pisklęcia. Uważa się, że był to nienarodzony teropod lub orwetozaur. Naukowcy nadali mu imię Baby Jinling. Eksperci uważają, że to znalezisko doprowadzi ich do wielu nowych odkryć dotyczących dinozaurów. Kto wie, może uda im się dzięki temu jakiegoś sklonować. Z kolei to szokujące nagranie stało się niezwykle popularne w internecie w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Możecie na nim zobaczyć przerażająco wyglądającą rybę wychodzącą z wody w pobliżu jednej chińskiej wioski. To, co jest naprawdę niepokojące w tym nagraniu, to fakt, że twarz tej ryby przypomina człowieka. Ma nos, dwoje oczu i ludzkie zęby. Nie wiadomo, czy jest to jedyny przedstawiciel tego nieznanego gatunku, czy może w głębi oceanu czai się ich znacznie więcej. Księżniczka Zoehi to mumia kobiety, która żyła około czterech tysięcy lat temu. Została znaleziona pochowana w pobliżu słonego jeziora na pustyni w Chinach, gdzie warunki pogodowe pomogły jej zachować nawet najdrobniejsze szczegóły, w tym rzęsy. Co więcej, jej usta i zęby również były w świetnym stanie. Kto wie, może to sama natura chciała, aby piękno tej kobiety zostało zachowane na zawsze? Mumia miała na sobie wysoką, szeroką czapkę i buty obszyte futrem, co świadczyło o tym, że nie była zwykłą kobietą. Musiała należeć do arystokracji. Nie wiadomo jednak, jak zginęła. Co ciekawe, można ją obecnie oglądać na wystawie w muzeum. Niedawno w Chinach znaleziono nowy gatunek starożytnego człowieka, który ma około stu czterdziestu tysięcy lat. Ta czaszka jest naprawdę ogromna i należy do prehistorycznego, dojrzałego mężczyzny. Naukowcy nazwali te szczątki człowiekiem smokiem na cześć regionu Dragon River w północno-wschodnich Chinach, gdzie to zostały znalezione. Mówiono, że mózg tego człekokształtnego był siedem razy większy niż u obecnie przeciętnego człowieka. Smokowi prawdopodobnie brakowało również podbródka i żuchwy. Naukowcy obecnie chcą dowiedzieć się więcej na temat tego gatunku dzięki badaniom D N A. Ciekawe, co takiego uda im się odkryć.
W prowincji Yunnan w południowo-zachodnich Chinach znaleziono dwie skamieliny dinozaurów zidentyfikowane jako Blufingarus magnus i Blufingarus hunia. Zostały one odkryte podczas prac drogowych w dwa tysiące piętnastym roku. Jeden z dinozaurów ma pięć metrów długości, ale szacuje się, że w pełnej długości mierzył około dziewięciu metrów. Druga skamielina została znaleziona około pięciuset metrów od pierwszej. Mówi się, że oba stworzenia żyły na Ziemi około stu osiemdziesięciu milionów lat temu. W południowo-zachodnich Chinach odkryto również te około sześciu tysięcy starożytnych grobowców. Szacuje się, że pochodzą one z tysiąc trzysta sześćdziesiątego ósmego roku. Oprócz tych wielu grobowców w tym miejscu znajdowały się również pozostałości dzielnicy mieszkalnej i tysiące zabytków kultury, w tym ceramika, wyroby z brązu, kamionki i monety oraz kilka pereł. Wyglądało na to, że całe miasto na pewnym etapie historii zostało z jakiegoś powodu pogrzebane głęboko w ziemi. A oto jedna z najlepiej zachowanych mumii na świecie. Lady Di może i wygląda na spuchniętą i zdeformowaną, ale za to jej skóra jest nadal miękka, jeśli się ją dotknie. Mumia została znaleziona w Chinach i jest prawdziwą perełką, jeśli chodzi o badanie starożytnych cywilizacji. Jej ręce i nogi wciąż są w stanie się zginać. Jej narządy wewnętrzne były nienaruszone, a w jej żyłach wciąż była krew. Jest to zarówno przerażające, jak i fascynujące. Niedawno na terenie Chin odkryto te trzy szkielety czegoś, co przypomina gigantycznych ludzi. Ich wysokość waha się od metra osiemdziesięciu do dwóch metrów. Zostały one odkryte w południowo-wschodnich Chinach i mówi się, że mają pięć tysięcy lat. Ci ludzie musieli za życia być znacznie więksi niż ludzie współcześni mieszkający w Chinach. Obszar ten po zbadaniu uważany jest za starożytne centrum polityczne, gospodarcze i kulturalne. Tak więc istnieje możliwość, że ci mężczyźni posiadali wysoki status społeczny w swojej epoce. Ten niezwykły detektor trzęsień ziemi został wynaleziony w sto trzydziestym drugim roku naszej ery, czyli około dwóch tysięcy lat temu, przez człowieka zwanego Chiang Heng. Sprzęt ten nie tylko ciekawie wygląda, ale również bardzo dobrze działa. Na detektorze znajduje się osiem smoków, z których każdy trzyma miedzianą kulę. Reprezentują one osiem kierunków świata. Za każdym razem, gdy miało nastąpić trzęsienie ziemi, smok w odpowiednim kierunku wypluwał miedzianą kulę, ostrzegając w ten sposób ludzi przed nadchodzącą katastrofą. To naprawdę niesamowite, że coś takiego powstało dwa tysiące lat temu.
Mieszkańcy miasta Zhukola w Chinach natknęli się na ten duży, dziwny szkielet. Ma on około dziewiętnastu metrów długości. Wygląda jak jakiś wielki smok. Ma dużą czaszkę i dwa maleńkie ramiona. Szczegóły na ten temat nie zostały jeszcze potwierdzone i nie wiemy, czy jest to fałszywka, czy coś prawdziwego. Naukowcy wciąż nad nim pracują. Możliwe, że już niedługo poznamy więcej informacji na temat tego odkrycia. Kolejne odkrycie, podobne do tego, w którym znaleziono embrion dinozaura, miało miejsce w dwa tysiące siedemnastym roku. W prowincji Hongkong w Chinach podczas budowy robotnicy natknęli się na coś niezwykłego. Znaleźli pięć jaj, które, jak się uważa, mają około siedemdziesięciu milionów lat. Jaja zostały znalezione na głębokości około ośmiu metrów. Były pokryte czerwonym kamieniem i prawdopodobnie należą do dinozaura znanego jako Phytaphangus. W Chinach w poprzednich latach odkryto wiele innych jaj dinozaurów. Kto wie, może niedługo archeolodzy wykopią tam jajo, z którego coś się jeszcze wykluje. To zdjęcie pochodzi z filmu, który niedawno wyciekł do internetu. Widzimy na nim mężczyznę trzymającego istotę przypominającą dinozaura. Podobne do dinozaura stworzenie wyglądało na dość spokojne i zrelaksowane na rękach tego lekarza. Jednak czy jest ono prawdziwe? A może to jakaś zwykła mistyfikacja? Możliwe, że naukowcom udało się już sklonować ten pradawny gatunek. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Z kolei tutaj naukowcy z Anglii natknęli się na te duże, skamieniałe szczątki należące do jakiegoś morskiego stworzenia. Ludzie nazywają go smokiem morskim. Spójrzcie tylko, jak wielka była to bestia. Jest to duży i dawno wymarły gad morski, którego wiek szacuje się na około sto osiemdziesiąt milionów lat. Archeolodzy twierdzą, że to stworzenie miało masywne zęby, oczy i duży pysk, a cechami ciała przypominało współczesnego delfina. Nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych odcinkach. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia już niebawem. Cześć!